Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Seria Wybierz kartę i sprawdź, czyli pick a card. Dzisiaj będzie ciekawe czytanie. Mam wrażenie, że takie, które może pokazać Wam różnego rodzaju możliwości. I jest tutaj, czego się nie spodziewasz. I ten rozkład będzie takim drogowskazem, co jest ukryte, nieoczekiwany zwrot, niewidoczny sprzymierzeniec, cień z przeszłości, czyli wpływ, którego się nie spodziewasz, dar od wszechświata, niespodzianka, która może być błogosławieństwem. Zatem, jeśli jesteś gotów na to czytanie, jeśli jest to czytanie, którego szukasz, bądź trafiłeś na ten film i jesteś na tak zwanym rozdrożu, to jest właśnie wiadomość dla Ciebie, że masz go zobaczyć. Ja jestem tarocistką Agiatis, pracuję z kartami tarota ponad 20 lat. Jestem również nauczycielką tarota, prowadzę kursy online indywidualne, ale również możecie zakupić e-book na temat interpretacji kart tarota, kurs wideo, a także przewodnik do kart klasycznych Ridera Waite'a, który napisałam. Więcej informacji oczywiście na mojej stronie. A dzisiaj właśnie będziemy tutaj odkrywać zagadnienie. Również z Wami wezmę udział w tym zagadnieniu, czyli czego się nie spodziewasz. I będzie tutaj 5 kart. Pierwsza karta, druga karta, trzecia, czwarta i piąta, one same chciały tu wyjść, czyli pierwsza grupa kart, druga grupa kart, o, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta i ostatnia grupa kart, pierwsza, druga, trzecia, czwarta. No i ta była odkryta i chciała się tutaj również pojawić. A zatem mamy pierwsza, druga i trzecia. Wybierzcie jedną z nich, tę, którą wybierzecie, będzie to właśnie nośnik informacji dla Was. Czego się nie spodziewasz? Pierwsza, druga czy trzecia karta, którą dziś wybierasz Ty.
Ja sobie wybieram drugą, a ty napisz bardzo proszę w komentarzu. To jest ukryte, energia, której się nie spodziewasz, co jest poza twoim polem świadomości, ale wpływa na twoje życie. Karta Asa Kielichów. Karta, która mówi o tym, kwestie emocjonalne, być może to, aby wsłuchać się w te, nazwijmy to, szepty emocjonalne, ale nie dostrzegasz znaków, które do ciebie tutaj nadchodzą w historiach właśnie emocji. Emocji, które mogą dotyczyć związków, nowej miłości, ale również tego, żeby czas zaopiekować się sobą. Pomyśl o tym, o sobie jako osobie, która jest warta przytulenia, zaopiekowania, ale również tego, żeby pokochać siebie tak po prostu najzwyczajniej w świecie. Co jest poza twoim polem świadomości, ale wpływa na twoje życie? Właśnie. Być może samoakceptacja, może tego zabrakło, a być może potrzebujesz najzwyczajniej w świecie przytulenia, miłości, zrozumienia. A niespodziewany zwrot, wydarzenie, zmiana, która może cię zaskoczyć. Karta Rycerza Pentakli. Gesty dobrej woli. Ktoś może cię zaskoczyć jakimś miłym gestem, podarkiem, co może się zupełnie wydarzyć inaczej niż planujesz. Ktoś, kto wydawałby ci się, że nie jest skłonny wyjść do ciebie z pomocną dłonią, to właśnie się wydarzy. Jeśli zaakceptujesz siebie, ale też i zaczniesz pracować nad emocjami, zobaczysz, że to, że ci się wydaje, że czegoś nie możesz, nie powinieneś, nie powinnaś, a gdzieś tam już ci nie będzie też towarzyszyło. Mam wrażenie, że ktoś mocno pozytywnie cię zaskoczy, bo tego się totalnie według kart nie spodziewasz, tak? Niespodziewany sprzymierzeniec, siła lub osoba, która ci sprzyja, karta kapłana. Jest osoba, która być może jest ze środowiska tak zwanego autorytetu, osoba mocno doświadczona, może to być twój nauczyciel, może to być twój terapeuta, może to być osoba, która cię prowadzi bądź prowadzi innych, może być tym sprzymierzeńcem, a może to być osoba, która wskaże ci opcję, możliwość, a być może właśnie to czytanie jest tą historią, która się tutaj też rysuje. Co lub kto wspiera cię zza kulis, nawet jeśli tego nie widzisz. Jest ktoś mocno doświadczony życiowo, ale też i radzi innym. To jest ta osoba, uczy innych. Takiego masz sprzymierzeńca. Wpływy, których się nie spodziewasz, to cienie z przeszłości. Karta dwójki buław, karta, która mówi o tym, że jesteś tak jakby w pozycji zamrożenia. Stoisz w miejscu i oczekujesz, że pewne rzeczy po prostu się wydarzą, bądź masz wrażenie, że zaraz coś się stanie. Wyjdź z tej pozy, z pozy bierności, bo ona w jakiś tam sposób jest takim momentem, zmierz się z tym, żeby móc właśnie pozwolić sobie też na działanie. Miało być 5 kart, jest 6, zatem zobaczymy, co tutaj jeszcze karta chce Ci dopowiedzieć. Szóstka buław jest kartą, która jest darem wszechświata, a osiągniesz osobiste zwycięstwo, ale również karta szóstki buław jest kartą, która mówi o tym, zobacz, idę. Tu jest akceptacja samego siebie, samej siebie. Ktoś idzie w twoją stronę, pomocną dłoń, wsparcie. Masz cichego, też nazwijmy to sprzymierzeńca. Pozwól sobie na aktywację, a nie tylko na stanie w miejscu, bądź też oczekiwanie, że pewne rzeczy się wydarzą. Bądź też autorem tego, a osiągniesz osobisty sukces. A co tu jeszcze masz jako dopowiedź? Karta pustelnika. Pustelnik jest kartą, która mówi o tym, określ, czego ci w życiu trzeba, żeby czuć się spełnionym. Jeśli tego nie wiesz, to znajdź to w sobie, bo tę odpowiedź nosisz w sobie. Pustelnik również jest kartą, która mówi o tym, zwróć uwagę, na co już nie pozwolisz sobie w swoim życiu i tego się mocno trzymaj. No dobra. <clears throat> A teraz kolejna karta, kolejna grupa, co ukryta energia, której nie dostrzegasz. Karta Królowej Buław. Jesteś osobą kreatywną, przedsiębiorczą, która charyzmę masz, nie widzisz jej. To jest tak, jakbyś nie zdawał sobie sprawy, jaki wpływ, nie zdawała sobie, jaki wpływ możesz mieć na otoczenie. To, co sobą prezentujesz, bądź to, co sobą niesiesz. Masz w ogóle tego świadomość, jak osobą atrakcyjną jesteś? Wydarzenie, zmiana, która cię zaskoczy. Mam wrażenie tutaj, że jesteś osobą empatyczną, mimo tej charyzmy, mimo tej takiej zadziorności, to ta empatia też jest. Mam też wrażenie, że jakaś kobieta bardzo pozytywnie cię zaskoczy. Zaskoczy cię też jakaś wiadomość, która niesie ze sobą pomnażanie. Pomnażanie twoich zasobów bądź pomnażanie zasobów rodziny. Zatem to cię też zaskoczy. Cesarzowa jest kartą, która mówi o tym, że zmienisz w sobie coś, być może wizerunkowo, o co siebie byś wcześniej w ogóle nie posądzał, nie posądzała. Karta ta jest niewidoczny sprzymierzeniec, karta gwiazdy. Masz tutaj twoje marzenia, twoje pragnienia są na tak. Zatem pozwól sobie marzyć, pozwól sobie na realizację tych marzeń, ale też mam wrażenie, że osoby, które ty widzisz jako takie mocno atrakcyjne, które coś osiągnęły w swoim życiu, one mogą być twoim sprzymierzeńcem, nie bój się ich. Cienie z przyszłości, to co wpływa na twoje życie, co może wymagać też uzdrowienia. Karta Asa Buław. No i mamy znowu buławową kartę, która mówi o atrakcyjności, o przedsiębiorczości, ale też pozwól sobie zacząć, bo ten początek ma. Zrób pierwszy krok, aby kolejne mogły już, nazwijmy to, za tobą podążać.
Mam też wrażenie, że tutaj to jest mocna potrzeba zwrócenia uwagi na to, że jesteś osobą wysoce atrakcyjną, nie tylko fizycznie, ale ogólnie, a nie zdajesz sobie z tego sprawy. No właśnie, karta wisielca jest kartą, która mówi o tym, że zmieni ci się jakby wszystko o 180 stopni, inna perspektywa, ale też inaczej spojrzysz na siebie. Tu tego nie widzisz, a tutaj nagle zmieniasz tę perspektywę. Idź według wskazówek, karty podpowiadają, a wtedy i ty zwrócisz uwagę na to i zobaczysz, ile możesz, jaką masz moc sprawczą, a tego nie widzisz. No dobrze, a zobaczmy sobie, co tutaj jest w trzeciej grupie. Co ukryta energia, której nie dostrzegasz? Karta trójki mieczy. Karta, która mówi o tym, że nosisz w sobie jakiś żal, coś jest nieprzepracowane, ale być może nieświadomie funkcjonujesz wobec oczekiwań innych. Wyjdź z tej formy oczekiwań innych. Nieoczekiwany zwrot, co cię zaskoczy. Karta dziewiątki mieczy. Karta, która mówi o tym, że w zasadzie to jest do odcięcia na tak, a nie zdajesz sobie z tego sprawy. Wystarczy sobie na to, to jest aż, a ja mówię tylko. A mam nadzieję, że nikt z Was nie poczuje się tutaj, nazwijmy to, zbagatelizowany, bo tu dziewiątka mieczy jest kartą zamknięcia tego, że to jest nieoczekiwany zwrot, że nawet nie zdajesz sobie sprawy, że masz tę moc sprawczą, aby właśnie zamknąć to, żeby wyswobadzać się. Masz szansę uzdrowić coś w sobie, ale również odcinając możliwość funkcjonowania według oczekiwań innych, zamykasz jakiś etap za sobą. Pozwól sobie na to. Sprzymierzeniec, który jest tutaj, karta śmierci. Zmiany są twoim sprzymierzeńcem, transformacja jest twoim sprzymierzeńcem. Pozwól sobie na te zmiany, nie bój się ich. Cienie z przeszłości, karta czwórki buław, karta, która mówi o tym najprawdopodobniej albo ciebie uczono, albo w jakiś tam sposób ukotwiczyłaś, ukotwiczyłeś sobie takie funkcjonowanie w ramach, które ci narzucono. Wyjdź z tych ram. A pozwól sobie na to, żeby żyć inaczej niż być może od ciebie tego oczekują, bo karta trójki mieczy też jest kartą funkcjonowania właśnie w czyichś oczekiwań. Wyjdź z tego. I za każdym razem karty cię o to też proszą. A dar Wszechświata, karta dwójki mieczy. Karta dwójki mieczy jest kartą, która mówi o tym, wyswobodzisz się z tego, jak każą ci inni, a zaczniesz zauważać, jak chcesz ty. To jest piękny stan, piękna możliwość, wykorzystaj ją najmocniej i najszybciej, jak tylko potrafisz. Pozwól zmianom nadejść, wyswabadzaj się z oczekiwań innych, ale również przepracuj żal, który w sobie nosisz, bo te zmiany już chcą przyjść. Czy zrobisz im miejsce? Życzę Wam pięknego dnia, no i oczywiście kolejne czytania przed Wami. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. No i oczywiście zostaw po sobie ślad w komentarzu.